Cześć, mam na imię Krzysztof. Chciałbym dzisiaj Wam przedstawić nową Audi Q pięć, najbardziej wyczekiwaną premierę roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Pod maską nowej Audi Q pięć dla każdego coś dobrego. Począwszy od benzynowej wersji czterdzieści T F S I z dwustuczterokonnym silnikiem benzynowym, aż po dwustuczterokonnego diesla z napędem Quattro Ultra. Dla bardziej wymagających sportowa wersja Audi S Q pięć, gdzie mamy do dyspozycji trzylitrowy silnik T F S I i trzysta sześćdziesiąt siedem koni mocy. Nowa Audi Q pięć to również całkowicie na nowo zaprojektowane wnętrze. Dwa wyświetlacze, jeden o wielkości prawie dwanaście cali, drugi centralny o wielkości czternaście i pół cala, a dodatkowo po stronie pasażera dziesięć i pół calowy ekran. Najbardziej zaawansowane lampy przednie w technologii L E D Matrix. Na uwagę zasługuje tył nowej Audi Q pięć, gdzie tylne światła w technologii O L E D oraz sportowy zderzak w pakiecie stylistycznym S-Line podkreślają jej dynamiczny charakter. Jeżeli nadal nie przekonałem Cię do zakupu nowej Audi Q pięć, przyjedź i przetestuj ją sam w salonie Audi Centrum Rzeszów. Miejsce za kierownicą czeka na Ciebie.